Natomiast myśmy się tutaj spotkali dzisiaj. Wiecie po co? Nie wszyscy wiecie po co. Po to, że Świąteczna Orkiestra, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, z którą współpracujemy już któryś rok z rzędu, która między innymi ufundowała nam te pomoce, na których ćwiczycie reanimację, ogłosiła w tym roku, dzisiaj o godzinie dwunastej, we wszystkich szkołach w Polsce bicie rekordu polegającego na tym, że punktualnie o dwunastej we wszystkich szkołach, które biorą udział w tej akcji, a myśmy się zgłosili, bierzemy udział w tej akcji, zaczynamy bicie rekordu w z okazji Dnia Przywracania Czynności Serca yy, w resuscytacji. Dobrze mówię, takie trudne słowo. I my będziemy, wy przystąpicie do tego bicia rekordu pod okiem fachowców, tylko najpierw jeszcze panowie wam przypomną, jak fachowo ta resuscytacja przebiega. I później przez trzydzieści minut na zmianę, bo tyle bicie rekordu będzie trwało, w rytm piosenki, pani Henia ma piosenkę przygotowaną, bo ona oddaje, ta piosenka, tempo uciskania serca. Będziecie na zmianę, tak żeby się nie zmęczyć, bo jeden no nie dałby rady trzydzieści minut, prawda? Pod okiem panów prowadzić tą resuscytację. Oczywiście to jest nagrywane, bo z tej resuscytacji będziemy musieli posłać y, płytę do y, Wielkiej Orkiestry, że to było przeprowadzone. A jak ważna jest umiejętność ratowania życia przez każdego, nawet takiego małego człowieka jak wy, no to słyszycie w telewizji. Nie zawsze pogotowie, nie zawsze strażacy zdążą przyjechać, a czasami liczą się sekundy życia. Więc ważne jest, żebyście wy też na miarę swoich możliwości umieli podjąć, gdyby taka konieczność zaszła, przynajmniej podjąć taką akcję ratowniczą. Więc bardzo proszę panowie, pokażą i potem liczymy czas. Każdy z panów przy jednej drużynie będzie im pomagał prowadzić.
Czyli na przykład jak on się znajdzie na drodze, to musimy zablokować drogę, czy ją zabezpieczyć, czy na przykład poszkodowanego przemieścić w inne miejsce. No głównie, żeby nie spowodować sobie krzywdy i musimy na to uważać. Bartoszku, chodź tutaj do mnie. Bierzemy sobie tak, bierzemy sobie ze sobą rękawiczki, bo musimy mieć zapewnione bezpieczeństwo własne.
Spokojnie, spokojnie.
Tak, a jeżeli na, w sytuacji takiej codziennej nie będziecie mieć rękawiczek, to nie szukamy rękawiczek, tylko ratujemy człowieka, prawda?
Rękawiczek.
Panowie są profesjonalnie przygotowani, ale wy przecież na co dzień z torbą ani w domu takiej torby nie macie. Więc nie patrzymy, nie szukamy rękawiczek, ustników, tylko ratujemy człowieka.
Wiadomo, też fajnie by było mieć ustnik, ale tutaj...
A znacie numer, pod który trzeba dzwonić, w razie czego?
Pod jaki numer, dzieciaczki, trzeba dzwonić? Jaki? Jaki numer? I umie się posługuje telefonem. sto dwanaście telefon alarmowy albo dziewięć dziewięć osiem.
No to tak, Patryk już ma ubrane rękawiczki, jest zabezpieczony przed krwią poszkodowanego. I teraz tak, podchodzi do niego i sprawdza ogólnie jego przytomność, czy jest, czy jest przytomny, czy co jest w ogóle z nim grane. Ważne jest to, żeby podchodzić od strony nóg, żeby podchodzić od strony nóg, a nie od strony na przykład głowy, bo wtedy jak nas poszkodowany widzi od strony nóg, popatrzy się na nas jak leżąc tak, a gdy na przykład idziemy od niego od tyłu, możemy go przestraszyć, jak na przykład straci chwilowo przytomność, bądź upadnie na ziemię. I Patryk do niego podchodzi, potrząsa go teraz za ramienia i pyta się go
Wszystko w porządku, halo? Słyszy mnie pan?
i nie, nie słyszy w ogóle reakcji. I w tym momencie udrożni mu drogi oddechowe, odchylając głowę. Popatrzy do jamy ustnej, gdzie nie ma w tym momencie... Jest tam coś, Patryk? Nie ma nic. I teraz tak, przez dziesięć sekund Patryczek, ręka na pierś, ucho do, ucho do nosa i do ust i liczymy. I sprawdzamy, ile jest oddechu. Był jakiś oddech? Załóżmy, że to jest osoba, że to jest osoba, że to nie jest fantom. Za, wiecie o co chodzi. Było sześć? Patryk, nie było nic. No, jedziemy. W tym momencie nie mamy w ogóle, nie w ogóle oddechu. Wołasz kolegę sobie i mówisz mu, żeby dzwonił na pogotowie, bo jest, bo jest osoba i słuchaj, i teraz Szymon, chodź tutaj.
Pogotowie sto dwanaście.
Ty dzwonisz, ty trzymaj telefon, dzwonisz na, dzwonisz na sto dwanaście.
Ale nie na, ale nie na serio.
Nie, nie na telefon, Na niby i podajesz mu, podajesz, podajesz tak. Osoba poszkodowana, wiek około na przykład dwadzieścia lat, nieprzytomna, nie oddycha, jestem tam i tam, proszę przysłać pomoc. A w tym, w tym wypadku tak, Patryczek, uciskamy i jedziesz ze swoim. Już wiesz, o co chodzi.
Proszę zobaczyć, jak ręce trzeba złożyć do ucisku.
Ale niżej, niżej troszeczkę.
Ile takich ucisków ma być? trzydzieści trzeba liczyć.
Wdech.
I...
Zatykamy nos, udrażniamy drogi i dwa wdechy ratownicze. I znów trzydzieści. No i pompuj.
Dobrze, to możemy... Wiedzą drużyny jak...
Jeszcze, jeszcze rączki mają być nie tak ustawione, tylko, tylko tą spodnią częścią.
Jeszcze rączki, popatrzcie się, macie tak.
Tą tu nadgarstkiem i tu opieramy, drugą rączkę zakładamy, ręce proste, no i jedziemy. Tymi paluszkami naciskamy i sam tym.
Samym, samym, samą tą częścią. Jeszcze druga sprawa. Popatrzcie się na to, że mostek, mostek się nam zaczyna tutaj od wyrostka kolczykowatego po, y, tutaj po tą część. Tutaj mamy całość. I patrzmy tak, żebyśmy brali na środku, mniej więcej na środku, ale po części, po części bardziej, yy, po części bardziej, jakby to powiedzieć, yy, po części lewej. I żeby ucisk następował mniej więcej w tym punkcie. To jest ważne z tego względu, że wtedy jest najbardziej efektywna praca nasze, naszych rąk przekazywana na klatkę poszkodowanego, a przez to na serce. To możemy zaczynać.
Proszę dzieci tam się...
Piątek. Jeszcze raz. O, dobrze.
Ej, to jest zła wróżka i dobra wróżka. Mama, dwie wróżki z nami są. Dwie wróżki.